Nie no, umówmy się, każdy by chciał zobaczyć, czy Gdańsk kiedyś by uratował tą jakby Polskę i co by się stało, gdyby właśnie dołączył się do wojny jako takie niepodległe państwo. No, byłoby na pewno ciekawie. Więc hej siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w 1939, znaczy no może na razie 1936, bo polecimy sobie do 1939 i zobaczymy, czy Gdańsk uratuje Polskę. Dlatego będziemy musieli się mocno przygotować na tą wojnę. Tutaj sobie już dodajemy gracza i będziemy musieli tutaj sobie zgodnie z eventami iść. Scenariusz jest od Marcela AD YouTube, więc oczywiście go pozdrawiam. Eventów nie jest za dużo, ponieważ musimy po prostu uratować Polskę przed całą trzecią Rzeszą. Mam nadzieję, że się po prostu uda. A jeszcze tak przed rozpoczęciem naprawdę zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ naprawdę mnie to wspiera. Lecimy po 900 subskrypcji na 1000 jest fajny special. Więc jakby polecam to zrobić, a łapeczkę w górę no też możecie tam strzelić, bo naprawdę no coś ostatnio słabo idzie z łapkami, ale no to co? Zapraszam was do oglądania. No dobrze, tutaj sobie jakby zróbmy tak, żeby mieć jak najwięcej kas, czyli po prostu utrzymanie wojska jak największe, to akurat się na pewno przyda. I przyrosty ekonomiczne też chyba się mocno przydadzą. Jakby będziemy tutaj ulepszać mocno to nasze miasteczko. Okej, jak widzę, mamy wprowadzenie. Witaj, jest to scenariusz pokazujący, co gdyby wolne miasto Gdańsk pomogło Polsce na tyle, żeby pokonać trzecią Rzeszę. Tylko zależy, czy uda ci się wygrać. Powodzenia! No okej, mam nadzieję, że uda nam się wygrać. W ogóle tutaj druga Rzeczypospolita jest, a nie taka zwykła Polska. To fajne też, że tak zostało to zmienione. Tylko panie Polsko, czy drogie Polaki, możecie się przynajmniej tutaj mieć jakieś na granicy wojska z Niemcami może troszeczkę tak ten. Boost na co bardziej idziemy? Populację, ekonomię. No mi się wydaje, że ekonomia będzie dobrym pomysłem, tak przynajmniej bym zgadywał, że większość moich widzów by wzięła ekonomię, dlatego sobie wybierzmy. No dobra, trochę żeśmy sobie polepszyli ekonomię, mamy 8000. Ej, serio? Możemy z wolnego miasta Gdańsk stworzyć Królestwo Polskie? Jakim to jest cudem, jakby co? Nie będę się w to zagłębiać, ale musimy troszeczkę sobie polepszać jednak miasto, bo z 1939 już za niedługo, a tutaj jednak coś do mobilizacji też nam się przyda. Chociaż mam nadzieję, że dadzą nam normalne wojska, tak wiecie, że od razu. Powiem tak, to dzisiaj odcinek może nie być za długi tak naprawdę, bo już dopiero trwa 3 minuty. Jakby no w montażu będzie to trochę mniej trwać, więc jakby nie zdziwcie się, jak będzie może trwać mniej niż to 10 minut.
Bo się nawet nie zdziwię, jak tyle będzie tylko trwać. Informacja. Został jeden rok przygotowań. Okej, no dobra. Niech wam będzie. Skoro rok przygotowań oczywiście został, to pozdrawiam. Zachęcam też do wysyłania mi scenariuszy waszych i ja oczywiście rozegram. Wysyłajcie mi je oczywiście na Discordzie. Polecam wbić na naszego Discorda Mordehexa, a potem tam mnie znajdziecie i będziecie mogli mi bez problemu wysłać jakiś scenariusz. Możecie również tam pokazać innym ten scenariusz i mamy naprawdę super społeczność. Polecamy. A Gdańsk staje się coraz mocarniejszy i zobaczymy ten, bo zaraz, zaraz będzie 1 września. Oj, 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 tak będzie. W sumie będzie tak też w realistyczności, w sumie w prawdziwym życiu. Ale no, co poradzimy, jak nic poradzimy. Tutaj 10 tysięcy może tak na te właśnie inwestycje w ekonomię, tak mi się wydaje. To będzie dobry pomysł. Mobilizacja oraz stało się. Stało się, a więc wojna. Wojna Trzecia Rzesza i Rzeczpospolita i Wolne Miasto Gdańsk. I mamy 50 tysięcy armii. Okej, jeszcze Francja wypowiedziała wojnę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj widzę, że Rzesza nie dostała żadnych wojsk. To też bardzo dobrze się składa. No i wezwijmy jeszcze innych do wojny. A nie, już wszystkich mamy. Ale też mamy oczywiście całych jakby Axis do pokonania. Ale wezwijmy jeszcze sobie tutaj Wielką Brytanię, Belgię oraz Netherlands. To będzie też bardzo dobrym wyjściem. I poczekajmy sobie w tym Gdańsku, jakby tutaj też mocne wojska Polski są. Ale poczekajmy sobie w tym Gdańsku. Tutaj dlaczego rebelianci tutaj są? Tak w ogóle, no dziwne. Polska ma najgorzej tutaj, bo ma ze wszystkich frontów. Ale Trzecia Rzesza też nie ma jakby najlepiej. No to będzie ciekawe. Ciekawa wojna. No mi już gospodarka upadła przez taką ilość wojska. 30 tysięcy! Kolejne 30 tysięcy wojska? Posrało? Mam taki pomysł, żeby po prostu sobie jakby popłynąć i z Danii sobie ich zaatakować. Ale czy to będzie dobry pomysł? No jakby zobaczymy. Poczekajmy może, ale tu 80 tysięcy, przecież oni za... No właśnie. Ale od czego mamy rozmowy pokojowe i widzę, że chyba popsułem eventy. Jakby, no widzicie, co tu się stało. Uwierzcie mi, nie da się jakby dobrze rozegrać tą grę, znaczy tutaj, na tym scenariuszu, żeby nie zostać anektowanym przez Trzecią Rzeszę. To nie ma po prostu, nie ma bata, że to się w ogóle uda. No dobra, no to jakby <laughs> dzięki wam wszystkim serdecznie za oglądanie, bo nie uda mi się po prostu, bo oni w jednej prowincji mają 80 tysięcy i jak takie coś zaatakuje nas, no to nie będzie za dobrze, bo jak przejmą na tą jedną prowincję, to no. W ogóle zostałem czyimś wasalem. Kogo wasalem? Włoch! Cudownie, podoba mi się to. Zostałem wasalem Włoch, no to nie jest za dobrze. Dobra, no to dzięki wszystkim i cześć, cześć!